Jakie plany po się kurwa, sieć na streamie się dobiesz, pajacu jebany. Skąd mam kurwa wiedzieć, co będę później robić? Oh Łaj, dzięki yeah. za suba. Chester dla siebie. Odmutuję team mój. rachować.

я ж не успел бы. Я полностью с тобой солидарен. Би, Behind you. Да, yes, Эй, пизда, блядь. Вудка за конца, вудка. Вудка сутка. Кис майдак. Вудка сутка. Wingardy, yeah. FTR przesyła 10 zł. Przychodzi cegła do cegły. A tam pustak. 1B, 2B, 3B, 3B, Joe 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 Lewicowy Brick Łajd 2115 przesyła 100 złotych. Jaki Zelda za włosów używasz? E, żaden. Natura. Sama wiesz. Czasami się bardziej. Dzięki za stówkę. Za jest premium jednięcie. Fajnie. Dziś. Proszę bardzo. Superlegit, to patryka, you know, w konsu. No, bo jesteśmy fanem. Parę bombid jest prosto w zje pieprzony. Bombid, da? Bonaparte, you know, who is that? Sam zet chuj, co zet kurwa bezsywa, że Walwa będzie ostatni, a ty w tabeli ostatni. A, ty pierwszoleży, chyba nie. Kurwa, ma. Bonaparte, da? Bonapart, nawet. Jezbigość, kurwa, dziewczyni. kurwa pow. You is bigos, my be, check. Сдоха, ты как где, блядь? Я промахнулся и... Я же жука защищен. Спасибо. Ну, Ой! Ой! Не слышишь, не знаю, голову прилетело. Wiesz, że marihuana powoduje dziury w pamięci. No a nawet mam drugą ciekawostkę. Wiesz, że marihuana powoduje dziury w pamięci?